Witajcie, to są Worms 4 i gramy sobie dzisiaj niestety, ale tylko na boty. Może w następnym odcinku zagramy sobie w multi po prostu, tak? To jest moja utworzona gra jakaś. O, teraz nie ja. Co oni się tak... Ale przynajmniej ładny ten Worms. Oj. Buuu. Taka gra na luzie. Dawno już nie było czegoś takiego. Same The Walking Dead, The Walking Dead. Teraz w końcu mamy Wormsy. Teraz ja. No nie. No nie. No, o, przeżyłem, okej. Co by tu sobie wziąć? Polecimy sobie. Nie. Jak to się tym latało? Na tą wieżę. 4, 3. Dobra. Okej, 4, 3. 2, 1. No nie! Szkoda. Ja jestem czerwony chyba. O, parasol. <laughs> Burza? Deszcz? Ciekawe. Mamy 3 minuty gry. Po 3 minutach chyba zaczyna się woda podnosić. Zobaczymy, czy się nam uda. Mamy tutaj bota normalnego, łatwego i trudnego. Jak widzicie. Ja jestem czerwony. Jak na razie chyba mi nawet dobrze idzie. Chyba tak. O, teraz ten trudny. Zobaczymy co... Oj, on cały czas te naloty robi. Nie, nie traf mnie. Dobrze. Dobrze. Teraz ja. Mam pierwsze miejsce. Gdzie ja jestem? Co ja? Co to ma być? Naprawdę? Przepraszam. Gdzie ja jestem? Co to ma być? A! No i spadnę. Nie no. W domku się zrespiłem.
Sharp. No. Czemu te boty zawsze tak na końcu? O, jeszcze fajne bugi. Bugi. Jeszcze minuta. O, bum, bum. Najbardziej lubię w Wormsach tą taką pałę. Pałkę taką lubię fajną. Pałki są fajne tutaj. I super uderzenie takim paluszkiem. Ten paluszek jest fajny. Gdzie jestem? Ja jestem gdzie... A to nie ja. Jak na razie na mnie się nie uwzięli za bardzo. Dobra. To będzie długa gra. Znaczy, jak się zacznie... Nie, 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 proszę, nie! Jak się zacznie podnosić woda, wszyscy będą uciekać na górę. Przynajmniej ja. To może uda się wygrać, ale to zobaczymy. Okej, teraz ja. Teraz ja. Jestem cały czas zarażony. Ja sobie polecę. Dwa. Nie! Nie! Co ja zrobiłem? Ajajaj, ciężko, ciężko. Zostało 20 sekund. Totalnej rozwałki. No, co jest? Hehe, nie, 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 nie. Tak, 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 tak. Dobrze. Przy okazji w tych Wormsach można tworzyć swoje teamy. Można swój team zrobić ze swoimi nazwami. O, zaczynam się topić. Już jeden pad. Wygrałem. Pięknie! Ten, który był najwyżej, oczywiście wygrał. Dziękuję. Dziękuję. Tak. Cóż za piękna walka. Jaki koniec fajny. <laughs> Długa gra miała być? 6 minut ledwo. Zobaczmy. Worms. Patrick najwięcej zabił.
Dobra. No to wiecie co? Zagrajmy sobie może jeszcze jeden. Tylko tą mapkę może jakąś inną. Co to jest? No okej. Jakieś takie coś fajnego. Wygraliśmy. Raz. Dobra, no to chyba gramy. Jeszcze jedna mapka. Co to było? 6 minut gry! Co to ma być? Tutaj też będę uciekał jak najwyżej, także chyba też to wygram. Chociaż. Zobaczymy. Fajne ładowanie, tylko nie wiem, czemu takie długie. O, już. Ja mam teraz znowu czerwony. Aha, bo ja mam cały czas czerwony. A ten cały czas z tymi nalotami i bardzo dobrze mu tak. Nie! Trafił mnie! Noż ten. First Blood! No, fajne mam przynajmniej takie ubranko. O, będzie nowa seria na kanale. Tak przy okazji. Będzie to Assassin's Creed! Assassin's Creed. Tak, Assassin. Łuk. Łuk. Hop. Nie, jeszcze raz. Hop. Hop. No, hop. Hoj. Hoj! Nie! O! O. Cza, cza, cześć. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? <laughs> Spadłem do swego. Dobra. Komputer teraz gra dalej. Znowu deszcz. Może coś bardziej sensownego. Co ten deszcz w ogóle? Okej. On topi? Topi? Patrzcie, jak idzie. Ale ten pasek zapierdziela. Nie. No nie. Gdzie to leci? O, o. Prawie. Ty uciekaj, ty w górę. No w górę! No. No. Granat. No Jezu. Dwa, nie, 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 nie. O, dobra. Ten hard ma najwięcej życia. Trzeba w górę. W górę iść. Co ja zrobiłem? No w górę! Ej, bo znowu spadnę! Dobra, przeżyłem. Banan! I do tego bananka. Nie! No co ja robię? Nie no! Muszę się nauczyć grać w The Worms.
Jeszcze ani raz nie oddałem strzał. Mogłem dać deszcz, żeby zalało ich. Zalało. No. Co wymyślisz, przemądry komputerze? Pewnie granat. No. Nie. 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 Shotgun. Spadł. Chyba. <laughs> Słyszeliście to? Dobry jest. <laughs> O ty, ja ci dam się pośmiać. Muszę wytrzymać te 2 minuty. Jak wytrzymam to zobaczycie. No, co to się nadzieje tutaj na początku się? No. Deszcz? Okej. Coś się utopił? Tak. Utopił się. No nie! Nie, nie. Tylko nie to. To nie. Chyba mnie obroniło to coś. Chyba się udało. Haha! Aha. O, jest! Dobra, teraz muszę tylko ostrożnie. No, co jest? Dobra. O. A nie! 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 Chciałem przejść tam ostrożnie, ale nie udało się. Szkoda. Tak! Dobrze mu tak. Do wody! Jest! Uff. Hard. Chyba zdechł całkowicie. Teraz tylko ja. I jeszcze jeden gościu. Gdzie on jest? Patrick. Patrick. Co to jest? Hop. O! Mój pierwszy strzał oddany. Mam nadzieję, że nie ostatni. Teraz uwaga, Patrick się na mnie będzie. Teraz... Oj, tylko nie nalot. Granat? Śmierdzący? Nie. Nie, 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 nie wybuchaj. Chyba, że... O. Nie ma czasu, nie. Nie ma czasu, nie ma czasu. Muszę coś szybko wykombinować. Deszcz, nie deszcz, nie, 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 nie deszcz. Banany! Super banan. Nie! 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 On ma jeden życia! Nie! Nie! No nie! No, no, nie! No jak on to wygrał? Nie!
Ajajajajaj. 1 HP miał. 1 HP. Dobra. To tyle na dziś. Pewnie jeszcze coś dzisiaj wrzucę, ale z Wormsów 4 to na dziś tyle. Zobaczmy. 1, 0, 1, 0. Patrzcie, niby ten hard taki hard, a ma 0, a normal ma 1. Także trzymajcie się, nie gramy trzeciej rundy. Do kolejnego odcinka. Cześć! Nie. Cześć! Jeszcze. Cześć. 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 Cześć.